Każdy z nas ma jakiś nadrzędny, jakiś główny cel w życiu. Każdy z was tutaj siedzących w tym pomieszczeniu żyje dla jakiegoś celu, dla realizacji jakiegoś celu. Mamy różne pomniejsze cele w życiu, ale każdy z nas żyje dla jakiegoś nadrzędnego celu. I niekoniecznie musimy być tego celu całkowicie świadomi. Możemy żyć dla tego celu, nie będąc świadomi, że żyjemy dla tego celu. Jaki jest nadrzędny cel twojego życia? Albo bardziej ogólnie, jaki jest nadrzędny cel człowieka? Co jest nadrzędnym celem człowieka? Takim pytaniem zaczyna się jeden z najbardziej znanych, cenionych dokumentów angielskiej reformacji, Mały Katechizm Westminsterski. Ta nieduża książeczka ze zbiorem 107 pytań i odpowiedzi wychowała jak dotąd miliony zdrowych, pobożnych, kochających Chrystusa chrześcijan na świecie. Wychowała i wychowuje nadal. Nie bez powodu dokument ten rozpoczyna pytanie o to, jaki jest nadrzędny cel człowieka. Życie człowieka ma bowiem cel, który nadał mu jego Stwórca. Odpowiedź na pytanie pierwsze, co jest nadrzędnym celem człowieka, brzmi: nadrzędnym celem człowieka jest oddawać Bogu chwałę i radować się Nim na wieki. Nadrzędnym celem człowieka jest oddawać Bogu chwałę i radować się Nim na wieki. I zapamiętanie tylko tego jednego pytania z odpowiedzią może dosłownie na zawsze nastroić nasze serca, aby odbierały na właściwych falach, na takich falach, jakich zaplanował Stwórca. Pytanie to przypomina nam, że mamy Boga Stwórcę, przed którym jesteśmy odpowiedzialni za nasze życie. Pytanie to przypomina nam, że człowiek został stworzony, aby oddawać Bogu chwałę całą swoją osobą, aby odzwierciedlać Jego chwałę. Pytanie to przypomina nam, że człowiek został stworzony do tego, by żyć we wspaniałej relacji ze swoim Stwórcą. Ale przypomina nam także, że nie jest to tylko relacja wymuszona albo relacja na zasadzie wymiany handlowej, coś za coś. Ale relacja, z której zarówno Bóg, jak i człowiek czerpie radość.
Za przykazaniem z naszego fragmentu, tym największym przykazaniem, stoi właśnie ta prawda, ten nadrzędny cel człowieka. W naszym fragmencie do Jezusa przychodzi człowiek uczony w piśmie, żeby wypróbować Jezusa i potencjalnie wykazać jakiś jego błąd w rozumieniu Tory, prawa. Za pytaniem jego mogło stać podejrzenie, że Jezus ma niewłaściwe priorytety, jeżeli chodzi o czczenie Boga. Niedawno bowiem Chrystus wygonił ze świątyni kupców, handlarzy walutą, zwierzętami i zewnętrzna część świątyni została zmieniona w targowisko, z którego elity religijne ciągnęły wielkie zyski kosztem zwykłego ludu, kosztem pogan. Ponieważ targ na dziedzińcu pogan odbierał poganom i tak już bardzo ograniczony dostęp do świątyni. Dlatego Jezus się oburzył. I mogło to wyglądać tak, jakby Jezus próbował podważyć system ofiarniczy, co wyjaśniłoby odpowiedź tego uczonego w piśmie, że przykazanie, które Jezus wskazał jako największe, znaczy więcej niż wszystkie całopalenia i wszystkie ofiary. Pytanie, które ten uczony w piśmie zadaje, nie jest jednak niczym nadzwyczajnym. Różni rabini próbowali w różny sposób tworzyć takie uniwersalne podsumowania prawa mojżeszowego. Rabbi Hillel na przykład, którego nauczanie w czasach Jezusa było jedną z głównych szkół interpretacji Tory, na prośbę człowieka, aby ten nauczył go Tory, odpowiedział: traktowanie bliźniego tak, jakbyś sam chciał być traktowany, to cała Tora. Reszta to komentarz. Jest to tak zwana złota zasada judaizmu dotąd. Traktowanie bliźniego tak, jakbyś sam chciał być traktowany, to cała Tora, reszta to komentarz. Jezus na pytanie tego uczonego w piśmie odpowiada, cytując dwa fragmenty Pięcioksięgu. Pierwszy fragment to jest fragment z 6 rozdziału piątej Księgi Mojżeszowej, który stał się jedną z największych, z najważniejszych modlitw judaizmu. Drugi fragment pochodzi z Księgi Kapłańskiej. Nie będziesz się mścił, nie będziesz chował urazy do synów twego ludu, lecz będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Jam jest Pan. Ale nie jest tak tylko dlatego, że po prostu Bóg tak sobie wymyślił takie zasady. Że takie zasady dał człowiekowi, bo może, bo ma prawo do tego, jako stwórca i prawodawca, więc mu daje te zasady i wymaga.
Ale za tym podwójnym przykazaniem stoi ta właśnie prawda, o której powiedziałem na początku, że nadrzędnym celem człowieka jest oddawać Bogu chwałę i radować się Nim na wieki. Po to człowiek został stworzony. Za moment zobaczymy wyraźnie dlaczego, w jaki sposób prowadzi nas do tego to właśnie przykazanie. Chciałbym, abyśmy zastanowili się teraz przez chwilę nad tym podwójnym, największym przykazaniem, o którym tutaj mówi Jezus. Żebyśmy pomyśleli. Po pierwsze, chciałbym, żebyśmy zauważyli taką oto rzecz. Nie myślmy, że te dwa przykazania, czy to jedno podwójne przykazanie, to jest mniej prawa. My kiedy nawracamy się w kraju, naszym kraju katolickim, gdzie często podkreśla się istotę 10 przykazań, z którymi i tak już nie możemy sobie poradzić, do tego nam jeszcze dodają jakieś dodatkowe przykazania, na przykład przykazania kościelne. Do tego dodają nam jeszcze zasady. Ile razy w roku minimalnie mamy się spowiadać, ile razy mamy chodzić do kościoła, ile razy przyjmować kont i tak dalej, i tak dalej. Zasady, zasady, zasady. My nawracając się w takim kraju, możemy czytać takie fragmenty i przyjmować to z ulgą. Jezus uprościł nam życie. Do tej pory było 10 przykazań, plus masa jakichś kościelnych regulacji. Ale odtąd, po nawróceniu, Jezus w Nowym Przymierzu dał nam tylko dwa. Z pewnością takie było moje myślenie na samym początku, kiedy czytałem Pismo Święte, kiedy czytałem Nowy Testament. Ale prędzej czy później będziemy musieli zrozumieć, że to nie są tylko dwa przykazania, ale to są aż dwa przykazania. I że to nie jest mniej niż 10 przykazań. Ale to jest po pierwsze co najmniej 10 przykazań, a tak naprawdę znacznie, znacznie więcej. Jezus tymi dwoma przykazaniami podsumowuje to, co wyrażone zostało na dwóch kamiennych tablicach dekalogu. Pierwsza tablica dekalogu zawierała przykazania odnoszące się do relacji między człowiekiem a Bogiem, relacji pionowej. Druga tablica zawierała przykazania odnoszące się do relacji między człowiekiem a człowiekiem, relacja pozioma. Większość tych przykazań wyrażona jest w formie zakazu. Nie będziesz.
Ale zakaz, aby czegoś nie robić, jest tylko bardzo uproszczoną formą wynikającą z nakazu, który stoi za zakazem. Jeżeli powiem dziecku, nie bij swojego brata, a ono zapyta dlaczego, to za moim zakazem stoi nakaz, ponieważ masz kochać swojego brata. Nie tylko nie bij swojego brata, masz kochać swojego brata. Za zakazem, by nie czcić bożków, stoi fundamentalne prawo, by czcić jedynego Boga. Za zakazem, by nie kłamać, stoi fundamentalne prawo, by być prawdomównym. Za zakazem, by nie mordować, stoi nakaz, by troszczyć się o życie. I tak dalej. Za każdym zakazem stoi jedno jakieś fundamentalne przykazanie, jeden fundamentalny nakaz wyrażony w formie nakazu właśnie. Tak naprawdę każde z 613 przykazań Tory, tyle naliczyli uczeni w piśmie, danych Izraelowi, jest jakąś specyficzną formą wyrażenia tych dwóch przykazań, aby kochać Boga i kochać bliźniego. Rzecz w tym, że ta lista nie jest zamknięta. Ta lista nie jest zamknięta. Za przykazaniem kochaj swoją żonę stoi niezliczona ilość nakazów i zakazów, których nie znajdujemy w Biblii. Nie krzywdź, nie zaniedbuj, nie lekceważ, nie wyśmiewaj, nie znęcaj się, nie denerwuj swojej żony.
Nawet jak cię bije?
Nie denerwuj swojej żony. To jest jedno z przykazań, które powinniśmy zapamiętać. Żony byłyby nam pewnie bardzo wdzięczne. Za przykazaniem kochaj swoją żonę stoi niezliczona ilość nakazów i zakazów, których nie znajdziemy w Biblii. To wszystko i masa innych zakazów i nakazów zawiera się w tym jednym słowie kochaj. Kochaj. Kochaj Boga, ponieważ jesteś stworzony na Jego obraz. I kochaj bliźniego, ponieważ również On jest stworzony na Boży obraz. A nie możemy kochać Boga, krzywdząc tego, który nosi w sobie Jego obraz. Czyli to podwójne przykazanie to nie jest mniej prawa, jak nam się czasami może wydawać. Jesteśmy do tego kuszeni, by tak myśleć. To jest znacznie więcej prawa, niż nam się wydaje.
Ale po drugie, nie myślmy również, że te przykazania nas nie dotyczą. Zaraz powiemy jak. Fragment, który Jezus cytuje, to jest tak zwana modlitwa Szma. Od słów, którymi się zaczyna. Szma Izrael. Czyli słuchaj Izraelu. Słuchaj Izraelu. Czemu więc nie powinniśmy uważać, że to, co tutaj czytamy, nie odnosi się tylko do Izraela? Jezus przecież rozmawiał z Izraelitami, ludźmi Starego Przymierza. Tak jak wspomnieliśmy, to podwójne przykazanie podsumowuje 10 przykazań, które stanowi moralne prawo wynikające z Bożego niezmiennego charakteru. Każdy człowiek, obojętnie czy je zna, czy ich nie zna, podlega im od stworzenia, ponieważ został stworzony na obraz i podobieństwo Boga i jego nadrzędnym celem jest oddawać Bogu chwałę i radować się Nim na wieki. Człowiek nie ma mordować innych ludzi tylko dlatego, że powiedział tak Mojżesz. Zabicie człowieka było złe, zanim jeszcze Kain zabił Abla. Jeżeli prawo ma obowiązywać człowieka tylko od nadania prawa na Synaju, to pytanie, za co został ukarany Kain? Za co Bóg zniszczył ludzkość w potopie? Za co Cham, syn Noego, został przeklęty? Czemu kłamstwo Abrahama jest nazywane złem? Jeszcze przed nadaniem prawa. Jeśli się chwilę zastanowimy, to zauważymy, że w zasadzie człowiek w raju złamał całą esencję przykazań danych później w formie dekalogu. Na wiele sposobów można to wykazać. Zamiast być posłuszny jedynemu Bogu, był posłuszny wężowi. Znalazł sobie innego Boga. Sam siebie zrównał z Bogiem. Jego Bogiem był jego brzuch, jego Bogiem było jego własne ja. Sam stał się bożkiem swoim. Nie był usatysfakcjonowany odpoczynkiem i relacją z Bogiem w dniu odpoczynku. Znieważył swojego niebiańskiego Ojca, nie tyle, że ziemskiego. Sprowadził śmierć na siebie i pośrednio zabił całe swoje potomstwo. Pożądał i wziął to, co nie należało do niego. Owoc, który nie należał do niego, zapragnął dla siebie. Wiedzy, która nie należała do niego, zapragnął dla siebie. Chwały, która nie należała do niego, zapragnął dla siebie. W tym sensie był złodziejem.
Skłamał Bogu, skłamał o Bogu, publicznie pokazując, że nie jest On godny zaufania i posłuszeństwa swoim postępowaniem. Pokazał całemu światu, że Bóg jest niegodny posłuszeństwa. A jest to kłamstwo. Więc to, co Jezus podsumowuje w tych dwóch przykazaniach, nie sięga tylko do prawa mojżeszowego, kochani, danego Izraelowi, ale wynika z tego, że człowiek jest stworzony na Boży obraz i jego celem było całym sobą odzwierciedlać Bożą chwałę, oddając w ten sposób chwałę Bogu. Więc to, co mówi Jezus, to znacznie więcej niż prawa, niż nam się wydaje. I to prawo obowiązuje nas wszystkich stworzonych na Boży obraz i Boże podobieństwo. Obojętnie jak mało już tego obrazu w nas by nie zostało. Ale po trzecie, musimy także zrozumieć. Musimy zastosować to przykazanie Jezusa we właściwy sposób. Tu jest cała filozofia. Jezus mówi, Bóg jedynie jest Bogiem, Bóg jest najwyższy. Będziesz wtedy miłował Pana, Boga swego, z całego serca swego, z całej duszy swojej, z całej myśli swojej i z całej siły swojej, a bliźniego swego jak siebie samego. Zróbmy w takim razie pewną symulację. Weź teraz to przykazanie i spróbuj odtąd tak żyć. Proszę cię, potraktuj poważnie to, co mówię. Weź to przykazanie i spróbuj odtąd tak żyć. Przyjmij, że nadrzędnym celem twojego życia jest oddawać Bogu chwałę i radować się Nim na wieki. I że masz kochać Boga z całego serca, z całej duszy, z całej myśli, z całej siły i bliźniego jak siebie samego. Spróbuj w każdej sekundzie twojego życia zmusić swój umysł, aby działał tak, jak zaplanował to Bóg. Niech żadna nieczysta myśl nie przemknie ci w umyśle przez całe twoje życie. Przez całe twoje życie. Niech każda myśl będzie przepełniona dziękczynieniem Bogu. Niech żadne zbędne, nieczyste, krzywdzące słowo nie wyjdzie z twoich ust. Niech każde twoje słowo wielbi Boga, bezpośrednio czy pośrednio. Niech każdy twój czyn będzie doskonale odzwierciedlał pracowitość, mądrość, miłość, radość, harmonię Boga Stwórcy. Niech każda twoja emocja, każde twoje uczucie, które czujesz, będzie miało źródło w miłości do Boga, będzie wynikało z miłości do Boga i będzie zmierzało ku radowaniu się Bogiem.
Ponadto dokładnie w taki sam doskonały sposób postępuj z każdym człowiekiem, jakiego napotkasz na swojej drodze, ponieważ nie możesz kochać Boga, którego nie widzisz, jeżeli nie kochasz człowieka, którego widzisz, który jest stworzony na obraz Boga. Weź to przykazanie i rób to odtąd w każdej sekundzie twojego życia, które tobie pozostało. Jeżeli jeszcze myśl o tym cię nie przytłacza, to pamiętaj, że nie wzięliśmy do tej pory jeszcze nawet pod uwagę tego, że od urodzenia aż dotąd nie żyłeś w ten sposób nawet przez minutę. Tylko jedno proste podwójne przykazanie. Całkowicie, całym sobą kochaj Boga, kochaj bliźniego. Ale jeśli masz w sercu jeszcze choćby odrobinę pokory i nie jesteś szaleńcem, to wyobrażając sobie tę próbę, dojdziesz do wniosku, że nie jesteś w stanie tego zrobić. Nie jesteś w stanie, ponieważ jako potomek Adama jesteś uczestnikiem i spadkobiercą tego, co wydarzyło się w Edenie. Człowiek przed upadkiem oddawał Bogu chwałę i radował się nim. Ale poprzez upadek jego natura została skażona grzechem i odtąd nie jest w stanie odzwierciedlać Bożej chwały. Boży obraz w człowieku został wykrzywiony. I dlatego Biblia mówi, że wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. Wyobraź sobie jeszcze przez chwilę, tak jakbyś ty był tam, przed tym drzewem, że przez kontakt z owocem tego drzewa, przez zjedzenie tego drzewa, z tego drzewa zaraziłeś się wirusem, który prowadzi do powolnego umierania. Piękno Stwórcy, które w tobie było, zostało zatracone. Choroba cię wykrzywia. Twoje serce pompuje skażoną krew. Z dnia na dzień choroba postępuje, atakuje twoją skórę, twoje włosy, twoje organy wewnętrzne, twój mózg, twój umysł. Zmienia się twoje zachowanie. Stajesz się złośliwy, pyszny, uparty, samolubny, nienawidzący Boga lub mający do Niego żal. Czasem jesteś mniej samolubny, jak masz lepszy dzień, czasem bardziej. Czasem bardziej narzekasz na Boga i Jego stworzenie, czasem mniej. Ale pełne piękno Twojego Stwórcy w Tobie przepadło, bezpowrotnie zniknęło. Miłość do samego siebie zniewala Twoje serce i nie jesteś w stanie spędzić nawet jednego dnia, oddając Bogu chwałę i radując się Nim na wieki.
Skoro więc taka jest prawda, skoro taki jest nasz nędzny człowieczy los w naturalnym naszym stanie, to jaka powinna być nasza odpowiedź na to największe przykazanie? Obojętnie, czy jesteś chrześcijaninem, czy nie, odpowiedzią na tą przytłaczającą prawdę dotyczącą tego przykazania nie jest wniosek nie da się, więc nie obowiązuje. Owszem, obowiązuje, bo Bóg jest wieczny, doskonały i niezmienny. Jego charakter jest wieczny i przez to przykazanie pokazuje On nam, jak w wielkiej potrzebie ratunku jesteśmy. Odpowiedzią nie jest też nie da się, więc nie ma sensu wypełniać tego przykazania. Skoro się nie da, po co? Owszem, jest sens, ponieważ Bóg poprzez swoje prawo ogranicza demoralizację człowieka i to, że nawet nienawróceni ludzie próbują żyć zgodnie z Jego prawem, nieudolnie, sprawia, że w ogóle ten świat jest jeszcze zdatny do względnie normalnego zamieszkiwania go. Ponieważ Bóg poprzez swoje prawo ogranicza demoralizację człowieka. I możemy się cieszyć względnie normalnym życiem w naszym kraju i na tym świecie. Odpowiedź jednak istnieje. Właściwe zastosowanie tego przykazania istnieje. Odpowiedzią na problem wynikający z tego przykazania jest Chrystus. Obojętnie, czy nie jesteś chrześcijaninem, czy może masz wątpliwość, czy jesteś chrześcijaninem. Czy może jesteś już pewny, że jesteś chrześcijaninem. Odpowiedzią na to przykazanie jest Chrystus. Odpowiedzią na to przykazanie jest to, że nikt z nas nie jest w stanie wypełnić tego przykazania, które powinien był wypełnić Adam, pierwszy człowiek, ale wypełnił je Chrystus, ostatni Adam. On jest tym, który w każdej sekundzie swojego życia oddawał chwałę Bogu. On jest tym, który każdym oddechem swoich płuc wielbił Boga. On jest tym, który każdym słowem, które wypowiedział, czcił Ojca. On jest tym, który każdą myślą uwielbiał Boga. On jest tym, który rozkoszował się społecznością z Bogiem. On jest tym, który miłował Pana Boga swego z całego serca swego, z całej duszy swojej, z całej myśli swojej, z całej siły swojej i bliźniego swego jak siebie samego. On jest tym, którego nadrzędnym celem w życiu było oddawać Bogu chwałę i radować się Nim na wieki. I On jest tym, który jako jedyny człowiek ten cel wypełnił.
Ale co więcej, realizacja tego celu nie prowadziła go przez życie usłane różami, ale przez ubóstwo, przez słabość, przez kuszenie przez szatana, przez odrzucenie przez ludzi, cierpienie, nieludzką chłostę, śmierć na krzyżu za grzechy swojego ludu. Bo skoro śmierć jest karą za grzech, a Jezus nie popełnił grzechu, to znaczy, że został ukarany śmiercią nie za własny grzech, lecz za grzeszników. Aby grzechy tych, którzy wiarą polegają na Nim, mogły zostać przypisane Jemu, a Jego sprawiedliwość przypisana im, nam, którzy wierzymy. List do Rzymian mówi, wykazując w pierwszej kolejności to, że każdy człowiek jest pod prawem Bożym. Dlatego z uczynków zakonu, czyli z uczynków prawa, z przestrzegania prawa, nie będzie usprawiedliwiony przed Bogiem żaden człowiek, gdyż przez zakon, przez prawo jest poznanie grzechu. Ale teraz, niezależnie od zakonu, objawiona została sprawiedliwość Boża, o której świadczą i zakon, i prorocy. I to sprawiedliwość Boża przez wiarę w Jezusa Chrystusa dla wszystkich wierzących. Nie ma bowiem różnicy, gdyż wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej i są usprawiedliwieni darmo z łaski Jego przez odkupienie w Chrystusie Jezusie. Jeżeli więc wobec tego wyzwania, żeby kochać Boga i kochać ludzi całym sobą, dostrzegasz swoją beznadzieję, dostrzegasz swoją niezdolność, to przyznaj swoją winę, nie buntuj się, odwróć się od grzechu do Boga, proś Boga o wybaczenie i dla swojego zbawienia polegaj całkowicie i wyłącznie na sprawiedliwości Chrystusa. On jest tym, który w nasze miejsce dokonał tego wszystkiego, co powinniśmy my. Jeśli jednak jesteś chrześcijaninem, jeżeli jesteś odrodzonym Bożym dzieckiem, jeżeli całkowicie polegasz na Nim w swoim usprawiedliwieniu, to polegaj na Nim także w swoim uświęceniu. Bo Chrystus wypełnił całkowicie Boże prawo w nasze miejsce nie po to, byśmy mogli żyć w bezprawiu, nie po to, byśmy czuli się bezpiecznie w naszych grzechach i komfortowo, nie po to, byśmy dalej żyli na swoją chwałę, ale po to, byśmy naśladując Go realizowali ten nadrzędny cel, dla którego zostaliśmy stworzeni, którym jest oddawać Bogu chwałę i radować się Nim na wieki. I robić to patrząc na Chrystusa, który jest wzorcem Polegając na Nim, naśladując Go, robiąc to upodabniać się do Niego. Pamiętając, że na tym polega miłość. Kochamy Boga, dlatego że On umiłował nas pierwszy. Niech więc Duch Święty użyje dzisiaj Bożego Słowa do tego, by przywracać w nas ten Boży obraz, na który zostaliśmy stworzeni, byśmy w Chrystusie oddawali Bogu chwałę i radowali się Nim na wieki. Amen.